Cześć, witajcie. Dziś kolejny test trzeba właśnie rozpocząć. Tym razem ekogroszek z firmy SAM-BUD-ROL 24-26 MJ o nazwie Comfort. Zobaczymy właśnie, jak ten ekogroszek będzie się spisywał. 25 kg masa netto. Oraz mamy tutaj taką tabelkę, która jest właśnie bardzo fajnie wyszczególniona. Akurat pozdzierały mi się delikatnie parametry, ale zaraz właśnie tutaj Wam wklejam zdjęcie tych parametrów właśnie, jak one tutaj właśnie wychodzą. Zatem przejdziemy za chwilkę do worka, zobaczycie, jak to właśnie wszystko wygląda. Są to oczywiście worki polipropylenowe, to nie jest juta, tylko to jest worek polipropylenowy oddychający. Przejdźmy do worka. Zatem otwórzmy worek w szybki sposób. Są to worki właśnie takie zszywane. Zobaczmy, co tutaj mamy. Oj. O, zobaczcie, na kamerze może wygląda, że jest mokry, ale nie. Jest bardzo, bardzo suchy, co oczywiście mnie osobiście bardzo zadowala. Granulacja bardzo fajna, suchy, bez żadnego miału. Także jest bardzo, bardzo fajnie. Myślę, że przejdziemy zaraz do kotła. Zobaczycie, jak to właśnie wszystko się pali, ten ekogroszek Comfort z firmy SAM-BUD-ROL. W takim razie zobaczmy sobie, jak radzi sobie ekogroszek SAM-BUD-ROL. Zobaczmy na jego parametry, jak właśnie wygląda w całokształcie. Noce zaznaczę, mamy właśnie końcówkę, można rzec, września. Trzeba przepalać, stąd też troszeczkę wyższe spalanie, ale to tylko tak chwilowo w nocami troszeczkę przegrzewam. Spalanie 6,5 kg, co myślę, że jest w porządku, gdyż załącza się po prostu pompa na CO i po prostu to spalanie jest troszeczkę wyższe, ale jak najbardziej jest ok. Zatem przejdźmy do ustawień. Modulacja 10-100%, czas przekroczenia 5, dynamika na 1, czuwanie 50 minut, czas nadmuchu 15 sekund, powietrze 15 i czas podawania 4 i wyjście z czuwania 30 sekund. Paliwo jest ustawione na 25,6.
Powietrze minimalne 9, maksymalne 20 i gdy podaję na 1, podajnik z przesypu wyliczony jest to 30,6 kg oraz czas podawania w auto 5 sekund. Myślę, że zbijemy kocioł na troszeczkę większą moc. Za chwilkę zobaczycie, jak to właśnie w kotle wszystko wygląda, czy się wszystko dopala, jak to właśnie radzi sobie ten węgiel. Mamy palnik. Zobaczmy, jak to właśnie wszystko wygląda. Na ściankach kotła troszeczkę osadu jest z tego węgla. Spieki, czasami coś jest, ale zupełnie niegroźne. Przy dotknięciu to wszystko samo się wręcz rozwala, także myślę, że jest jak najbardziej w porządku. Zobaczmy do popielnika, jak to właśnie wszystko wygląda. Ok. Stosunkowo na pierwszy rzut oka myślę, że widzicie, o, czasami takie spieki, ale zobaczcie. Delikatnie i po prostu wszystko się rozwala po prostu w rękach. Kamieni nie zauważyłem, popiół jak najbardziej w porządku. Oczywiście przejdziemy zaraz do podsumowania. Zobaczymy, ile ten ekogroszek kosztuje i jak właśnie on wygląda w całokształcie. Myślę, że wartość opałowa jest wysoka, jak na takiej klasy ekogroszek. Przejdźmy zatem do podsumowania. Zobaczmy, jaka jest właśnie zawartość popiołu. Zatem podsumujmy cały test z ekogroszku SAM-BUD-ROL. Oczywiście waga sterowana pod pojemnik. Zobaczmy, jaka jest zawartość popiołu. 1455 gram, co daje wynik 5,8% zawartości popiołu. Czyli jak najbardziej mieścimy się w tych widełkach, które nam tutaj producent deklaruje. Cena na dzień dzisiejszy za jedną tonę bez akcyzy 959 zł brutto. Także oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, czy się opłaca właśnie kupić ten ekogroszek. Na pewno trzeba mieć to na uwadze, że na pewno kupicie go suchy. Suchy, worki polipropylenowe, oddychające, także na pewno jest, można powiedzieć, że chyba taka pewność, że będzie suchy, ale jeżeli macie jakieś inne zdanie, to oczywiście słucham waszych komentarzy. Zobaczmy jeszcze na ten popiół.
Czasami takie jakby spieczki, ale to takie niegroźne tak naprawdę. Wszystko się w rękach po prostu, widzicie, kruszy. Dużo jest właśnie takich części pyłowatych, także jest tutaj ok. Oczywiście zachęcam na moją grupę na Facebooku Testy Ekogroszków, serdecznie Was zapraszam. A za dzisiejszy oczywiście materiał dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.